Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny. Ja się zabieram właśnie za śniadanie. Nie, nie, powiem Wam szczerze, że takie jedzenie śniadania, jak tylko wstanę, to nie jest totalnie dla mnie. Także ja pierwsze co wstaję, to oczywiście kawa. Chyba że coś sobie tam dziabnę wcześniej, jak mam ochotę, ale nie, staram się już teraz, słuchajcie, nie jeść na siłę. Więc mamy godzinę w pół do dziesiątej na dobrą sprawę i dopiero teraz sobie robię śniadanko. Witaminki, suplementy, wszystko już sobie wzięłam, a na śniadanie dzisiaj sobie będę serwować taką mieszankę, sałatę na talerzu odgapioną, zainspirowana Asią. Asia, pozdrawiam. Także już Wam pokazuję, co ostatnio moja Asieńka sobie pysznego zrobiła i narobiła mi smaka. Także odwracam kamerkę i już Wam pokazuję. No i na śniadanko mieszanka sałat. Tu sobie wysypałam już troszeczkę sałaty. Mamy tutaj rukolę lodową, plus tam jakieś inne mieszanki. I słuchajcie, na to pójdzie troszkę makreli wędzonej w oleju. Pójdą pomidorki, pójdzie jajko, pójdzie rzodkiewka. Trochę sobie dam jeszcze papryki i wszystko sobie posypię parmezanem, wiórki tutaj mam. Także ja się zabieram za śniadanko. Kawki mi tam jeszcze zostało, więc spoko. I lecimy z tym nowym dniem. Życzę Wam smacznego, jak jecie coś teraz. Dobra, zabieram się za śniadanko. Przepysznie to wygląda. Powiem Wam szczerze, że siadłabym sobie na balkonie, ale tam jest jeszcze cień. Tam u nas tutaj na balkon od strony właśnie kuchni te słońce troszeczkę później przychodzi. Jest mi jeszcze za chłodno, więc zabieram się za śniadanko i idę zaraz wieszać pranie i przechodzę do kolejnych obowiązków. Także jak teraz coś jecie, to życzę Wam smacznego. No, słuchajcie, zapowiada się w ogóle bardzo ciekawie. Ja bardzo lubię parmezan. Ja tego typu sałatki jem w wielu wersjach, ale jeszcze nigdy nie jadłam właśnie z taką makrelą wędzoną z oleju. Także dam Wam na pewno znać. Kurczę, mogłam sobie uprażyć tu jeszcze słonecznika, bo bardzo lubię, ale już mi się nie chce. Także zabieram się za jedzenie. No dobra, muszę Wam w ogóle jeszcze tylko tak powiedzieć, że niby to śniadanko wygląda na takie, wiecie, lekkie, że zaraz pewnie będę głodna, ale przez to, Przepyszne jest. Przez to, że tutaj mamy jajko i tą makrelę właśnie z oleju, to muszę Wam powiedzieć, że to jest na tyle fajnie syte, że pewnie głodna dopiero będę na obiad. A dodany ten parmezan tutaj do tej sałatki smakuje naprawdę rewelacyjnie, także polecam Wam wypróbować, spróbować, jak jesteście fankami tego typu dań, takie wiecie, mieszanki sałat na talerzu, to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre. Ja bym tu jeszcze sobie dorzuciła właśnie ten prażony słonecznik, ale już mi się nie chce, bo już jestem na tyle głodna, żebym to zjadła. I troszeczkę czarnuszki. Także ogórek zielony jeszcze by tu pasował, ale nie mam. Dobra, zajadam. Życzę wszystkim smacznego.
Dobra. Ściągam pranie, muszę Wam powiedzieć, że tego mi brakowało właśnie, żeby pranie pięknie schło w ogrodzie. Tak. Na świeżym powietrzu. Czego chcieć więcej. Uwielbiam, słuchajcie, wieszać pranie, jak jest mokre, ale szczerze to nie lubię go chować. No, tak, cieplutko się zrobiło, naprawdę jest mega przyjemnie. W ogóle nie wiem, czy tu cokolwiek widać, ale tak sobie pomyślałam, że jak sobie pranie zbieram, to sobie do Was trochę pogadam. Ostatnio też robiłam troszkę porządek właśnie w garderobie i w sumie muszę się zabrać, wiecie za co? Za powyciąganie letnich ciuchów, a mianowicie sukienki. Nie ukrywam, że nawet ostatnio mierzyłam sukienki letnie, bo miałam lekkie obawy, że się już w nie nie wbiję, ale nie jest źle, nie ma tragedii i zdradzę Wam, ważę 67 kilo. Tak, przytyłam od zeszłego roku tylko kilogram, więc nie jest źle. Ogólnie to się, słuchajcie, bardzo dobrze czuję i tego się trzymajmy. No. Dobra, i okej. Dobra, także uciekam. Na razie kończę sobie to pranie powiesić. Niedługo trzeba będzie co? Myć basen. Niedługo, nie? No co ty, no jeszcze nie, ale niedługo, czas leci. <laughs> Dobra, dobra, wieszam to pranie. Powiem Wam szczerze, że lubię lato, lubię ciepło i w ogóle, ale nie lubię takiego mocnego. Ja nienawidzę się opalać, słuchajcie, na słońcu. Ja nie wiem, podziwiam osoby, które uwielbiają się wylegiwać na słońcu. Idę w ogóle zaraz zmyć ten makijaż. Nagrałam właśnie filmik z unboxingiem tego Pure Beauty i powiem Wam szczerze, że w taką pogodę to najchętniej bym chodziła bez makijażu, także idę, ściągnę to, pochowam i zabieram się za Zmycie makijażu.
Dzień dobry dziewczyny, mamy dziś co? Dziś jest środa. Ja już jestem w sumie wyrobiona, w sensie jeśli chodzi o wszystkie rzeczy, które mam zrobić w domu, posprzątane, podkurzane i w ogóle ideolo, że tak powiem. Teraz sobie biorę suple, jestem po śniadanku i ogarnąć się muszę, bo jedziemy dzisiaj za paroma rzeczami do Tarnowa. Między innymi chcemy kupić jakieś fajne lampki ogrodowe, więc myślę, że no środa, tak dobrze, więc myślę, że coś fajnego uda nam się zrobić. A tymczasem muszę Wam powiedzieć, że przeraża mnie ilość tych suplementów, bo niektóre są po prostu takie już w smaku, wiecie co, wyczuwalne, jeśli chodzi o łykanie, nie? Pierwsza dawka, chwileczkę odczekać muszę, żeby wziąć kolejne, bo za dużo to ja też tak nie jestem w stanie przełknąć wszystkiego. I jeszcze tych płynów tyle, w sensie multiwitaminy, żeby tego dużo popić. No, więc ja się zaraz idę ogarnąć. Opalałam się dziś wczoraj na noc samoopalaczem z Lirene w sumie, bo kurczę, kończą mi się wszystkie moje zapasy, więc będzie trzeba sobie coś zakupić. I plan mam w ogóle dzisiaj taki, że założę sobie sukienkę. Chyba tak zrobię, tylko nie wiem, czy mam jakieś buty do niej, bo tenisówki te wczoraj, te tenisówki, trampki te z Big Stara musiałam sobie wyprać. No dobra, więc żeby nie przedłużać, zabiorę się teraz za ogarnięcie siebie, bo chciałabym się troszkę malnąć, żeby właśnie jakoś wyglądać. Nie wiem, czy nie za daleko jestem. No dobra, postawiłam sobie na statyw. Ja ogólnie już sobie rano nałożyłam, słuchajcie, ten kremik z Elever. Na razie go tak testuję pod makijaż. Kurczę, mam tyle teraz tej pielęgnacji, między innymi właśnie te kosmetyki z Basic Lab. Muszę Wam powiedzieć, że ta seria z tym retinalem naprawdę świetnie mi się sprawdza i o to serum. Natomiast tego nie możemy używać codziennie, co 4-5 dni, tak zaczynając właśnie tą kurację retinalem, żeby tą skórę po prostu przyzwyczaić do tego aktywnego składnika, więc dobra, ja się zabieram szybciutko za makijaż. Myślę, że dzisiaj sobie też szczelę ten podkład z Elever. Tak, będę nudna, ale jakoś tak fajnie mi on się sprawdza. Natomiast muszę Wam powiedzieć, to już Wam mówiłam, że on na mojej cerze jakoś tak mega długo, wiecie, w idealnym stanie się nie utrzymuje, ale podejrzewam, że jeżeli macie skórę suchą, normalną bardziej, nie jakąś mocno przetłuszczającą się, to myślę, że on się będzie Wam fajnie sprawdzał. Natomiast to nie jest tak, że on mi się w ogóle nie trzyma. Po prostu on jest później na ścieranie.
taki, wiecie, podatny. Jak macam się po twarzy. Dobra, ogarniam się. Dzisiaj sobie zakończymy tego vloga. Pytałyście się mnie ostatnio właśnie w tym filmiku z unboxingiem z Pure Beauty, jaką farbę mam. No to ja już Wam ostatnio pokazywałam właśnie, co to takie mokro? Pokazywałam Wam we vlogu, zaraz Wam jeszcze raz pokażę. Podoba mi się, mega mi się podoba ten kolor, w słońcu jeszcze bardziej widać tą taką właśnie granatową poświatę, dlatego myślę, że na razie póki co zostanę przy tej farbie i jestem zadowolona. Dobra, rozłączam się, ogarnę się i odezwę się do Was później i nie wiem, wybierzemy jakąś sukienkę. No dobra, słuchajcie, ja jestem już w ogóle przebrana, bez makijażu, bez niczego. W sumie zostawiłam sobie tylko brwi i rzęsy, zaraz idę zmyć to dokładnie i nałożę sobie maseczkę, którąś z tych w płachcie z ostatniego pudełka i chyba nałożę sobie tą z witaminą C. Byliśmy, słuchajcie, plany były takie, że pojedziemy do Action, Kaufland, czy tam Carrefour i tak dalej, ale Antosia strasznie chciała z nami jechać. Ona jest teraz w tym wieku, że ona wszędzie chce z nami jeździć. A wiecie, jak to jest z takim małym dzieckiem chodzić po sklepach, nie? Także nic sobie nie kupiłam, to co zaplanowałam w Action na dobrą sprawę też nic ciekawego nie kupiłam. Ale za to byłam w Sinsayu. Podeszliśmy sobie do Sinsaya i co? I kupiłam sobie dwie koszulki. O, takie. Mi się mega podoba ten właśnie krój i one były po 19 zł, dwie dyszki jedna. W ogóle nie wiem. Ogarniałam właśnie Antośkę wszędzie dookoła i w życiu bym nie kupiła dwóch koszulek. Coś mi się przewidziało, że ona dychę kosztuje. I wydałam 60 zł na trzy rzeczy. Matko Boska. No i się tak skończyło, że kupiłam sobie, <laughs> nie ogarnęłam po prostu. W każdym razie te koszulki na pewno mi się przydadzą i będę w nich chodzić. One są tak fajnie tutaj właśnie wycinane na ramiona i są takiej normalnej długości. I wzięłam sobie w takim przygaszonym różu i taką białą. I dodatkowo do tego, słuchajcie, i dodatkowo do tego pasek, bo zależało mi na po prostu jakimś zwykłym czarnym pasku, bo niestety wszystkie moje nie wiem gdzie się podziały. I patrzcie, jaki fajny pasek znalazłam. Z wyciąganą tutaj taką jakby torebeczką. To można odpiąć. Słuchajcie, może to służyć po prostu na jakiś wyjazd, jak gdzieś jedziecie. Możecie sobie tutaj włożyć pieniądze. To oczywiście można odpiąć. I zwykły taki po prostu Z tą, o, z taką pozłacaną sprzążką. Także coś takiego za 3 dyszki. Też ogólnie nie ogarnęłam, bo myślałam, że to kosztuje dychę. Tak się robi zakupy po prostu z dziećmi. No dobra, słuchajcie, ja dzisiaj chyba będę już kończyć. Nie wiem, ile mi się udało nagrać materiału. Podejrzewam, że albo ten vlog będzie bardzo, bardzo, bardzo krótki, albo po prostu sobie go jeszcze przeciągnę na jutrzejszy dzień. Jutro w planach mam zrobić przepyszną zupkę botwinkę, bo widziałam, dzisiaj kupiłam właśnie botwinę. Kotlet schabowy, czerwona kapustka i ziemniaczki. Także jutro zaszaleję obiad z dwóch dań, bo powiem Wam szczerze, że ja zawsze staram się zrobić jedno danie, ale syte. Jakoś tak żeśmy się przyzwyczaili, tak się nauczyliśmy i tak zawsze zostaje. Ale jutro zaszaleję i zrobię dwa dania. Dobra, idę, uciekam zmyć sobie buzię, ogarnąć, nałożę sobie maskę. Weekend się w ogóle zapowiada bardzo fajnie i bardzo przyjemnie, bo jedziemy do naszej znajomej na grilla. Także spoko, bardzo się cieszę. Dobra, uciekam na razie, żeby nie przedłużać i odezwę się chyba jutro. Chyba jutro.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy z ostatnim dniem tego vloga na śniadanko. Dzisiaj pomyślałam, że no nie chce mi się za specjalnie jeść, więc pomyślałam, że zrobimy... O, tak może. Więc pomyślałam, że zrobię sobie koktajl. Wrzuciłam tu mleko migdałowe, parę truskawek, kawałek banana, dużą łyżkę masła orzechowego, białko i serwujemy śniadanko. Dobre. Bardzo dobre. Bardzo dobre, bardzo orzeźwiające, więc sobie to piję. Zaraz sobie stawiam spokojnie kawę, ogarnę włosy i lecimy z tym dzisiejszym dniem, ostatnim, jeśli chodzi o vlogowanie.
No dobra, ja będę powoli kończyć chyba tego vloga. Słuchajcie, ja już zrobiłam, mam godzinę, która jest 9, tak? Czekajcie. Tak, jest godzina 9. Ja, słuchajcie, już zrobiłam sobie czerwoną kapustę właśnie z boczusiem i botwinkę. Także zostały mi tylko obranie ziemniaczków, ugotowanie i przyszykowanie schaboszczaka na specjalne życzenie. <laughs> No, ja dzisiaj sobie będę tak śmigać chyba bez makijażu, bo po prostu no, przyjemnie jest. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, na starość człowiek chyba po prostu, wiecie co, jakoś tak bardziej wolę w ogóle bez makijażu częściej chodzić. Tylko brwi sobie dzisiaj henną chyba strzelę i tak, włosy sobie wczoraj umyłam, bardzo mi się podoba ta farba, że ja na to wcześniej nie wpadłam, żeby sobie po prostu taki odcień włosów robić. Jutro myślę, że uda mi się, postaram się nagrać Wam tą pogadankę na temat samoopalaczy, bo chciałabym po prostu to ogarnąć, bo cały czas dostaję pytania. Ja się wczoraj się opalałam, w sensie tylko nogi sobie opaliłam. Dzisiaj sobie śmigam w tej bluzeczce i shorty wyciągnęłam i relaksik na ogrodzie. Dobra, kończę na razie, żeby nie przedłużać. Pokażę Wam, jak pięknie jest. O, tak dziewczyny wyglądają nogi opalone tym samoopalaczem z American Gold. Australian. <laughs> Jezus. Australian Gold, co ja mówię. No, bardzo fajne. Myślę, że nawet są troszeczkę bardziej opalone niż moje ręce. No dobra, dziewczyny, będę kończyła dzisiaj tego vloga. <laughs> On jest w ogóle tak rozwalony w czasie, ale podejrzewam, że nic ciekawego i tutaj konkretnego na tym filmiku nie będzie. Tak jakoś myślałam, że coś tam więcej będzie się działo, ale myślę, że takie mega domowe, wiecie, takie krótkie filmiki też się dobrze ogląda. Ja tymczasem idę pozmywać naczynia po obiedzie, 15 po 12, my jesteśmy już dawno po obiedzie. Także teraz będziemy sobie po prostu siedzieć w domku. Ja sobie chyba muszę przeglądnąć mój kufer. Co prawda w ten weekend nie maluję, bo jedziemy do Madzi na grilla. I no, także sobie ogarnę kufer, wyczyszczę i tak dalej. Myślę, że będę kończyć. No, także życzę Wam miłego tygodnia, miłego weekendu i widzimy się w kolejnych filmikach. I jeszcze chciałam wiedzieć, aha, coś chciałam jeszcze powiedzieć i tak, tutaj też daję znać na sam koniec właśnie jeszcze, a propos tego mojego boksa, które ruszy już w sumie lada moment
do sprzedaży, a mianowicie w czerwcu. Nie wiem jeszcze którego dokładnie, ale to będę dawała Wam na pewno znać na bieżąco. W trakcie rozmów właśnie z Natalką i tworzeniem tego boksa, naprawdę do boksa udało nam się załatwić, że tak powiem, naprawdę dużo bardzo fajnych, drogich i dobrej jakości kosmetyków. Stąd koszt boksa no, przekroczy trochę tą kwotę, którą myśleliśmy, że będzie trzeba zapłacić, w sensie kupić po tej cenie. Natomiast myślę, że patrząc, jak się inne gdzieś tam boksy sprzedawały i jak to fajnie się rozchodziło, jeżeli chodzi o zawartość, to stwierdzam, że na pewno będzie warto, bo na pewno wartość tego boksa przekroczy kilkukrotnie cenę, za ile trzeba będzie go po prostu kupić. Także bądźcie spokojne, bo już kilka z Was do mnie pisało, że czy można już go gdzieś jakoś zarezerwować, bo boicie się, że się nie sprzeda. Nie ma takiej opcji. Jak on tylko będzie już jakoś tak ruszał, to ja na bieżąco i daję i na Instagramie znać, i tutaj właśnie na YouTubie. Także na spokojnie i myślę, że na pewno będziecie zadowolone, bo w tym boksie będą po prostu kosmetyki, które u mnie często widzicie, albo co ja na przykład lubię, co używam, także myślę, że na pewno będziecie zadowolone. Tymczasem uciekam. Jeszcze przed sprzedażą oczywiście boksa pojawi się taki filmik typowy właśnie z prezentacją boksa, dokładnie co się w tym pudełku znajduje wraz z wyceną i tak dalej, więc będziecie mogły albo sobie sprezentować, albo bliskiej osobie, natomiast jestem pewna, że jak kupicie, będziecie zadowolone, bo tam będą naprawdę same, same perełki. A tymczasem uciekam faktycznie, bo już znowu przedłużam niepotrzebnie. Uciekam, zabieram się za robotę w domu, no i już tylko i wyłącznie relaks i chill out. Buziaki.